Chociaż Jan Amos Komeński i jego twórczość obejmowała szeroki zakres wiedzy, począwszy od filozofii poprzez teologię do pedagogiki, to osiągnięcia na niwie tej ostatniej, najbardziej, najtrwalej zapisały się w pamięci potomnych. Można powiedzieć, że Jan Amos Komeński był nowożytnym twórcą pedagogiki, nakreślając metody pracy nad pedagogiką, a także kulturowe i społeczne zastosowanie. Uważał, że postęp ludzkości, współpraca między narodami, współistnienie między narodami zaistnieje wówczas tylko wtedy, gdy będziemy kształcić właściwie młodzież i dzieci. I tym ideom będziemy kultywować.
Dziś kolejna do wielu i trudna. Dlatego bardzo proszę o ceremonii posadzenia Panią profesor Lucyę Fijan, dyrektor Uniwersytetu poserowy po obiedzie. Zapraszam Państwa na poczęstunek kawowy, a następnie o godzinie jedenastej trzydzieści.
This one. Is that? No? Something, yes? Not all. <laughs> You don't need to.